Siema! Słynny Boguś, tak się o niego martwiliście, cały zdrowy. Boguś chciał wystąpić, bo to jak zobaczył filmik tej wyrzutni, to powiedział, że on musi przy niej wystąpić, więc była pani Bogdanie, opowiedz pan coś o niej.
Oczywiście, to już e, czwarty odcinek z serii testów e, e, importera od w, e, Wolf. Wolf. E, ta wyrzutnia na filmiku producenta ma bardzo fajny, mocny, gęsty crackling. Praktycznie takiego cracklingu jeszcze gdzieś w polskich wyrzutniach no nie widziałem. Nie miałem okazji. One są po prostu, nie dość, że jest cracklingowa mina, to jeszcze na końcu jest cracklingowy rozpierdziel, a ja bardzo lubię crackling, dlatego fajna nazwa, przemawia do mnie Jacek Młotek, Jackhammer.
<laughs> Jacek Młotek.
E...
Mi to się kojarzy z tym Jackiem z, z Resident Evil sześć. Tam był ten Jack.
Aha, no, ten był Jack. Albo z tym, z Jackiem z Titanica. <laughs> Jack! Come back! Dobra, heavy duty, fajna szata graficzna. E, co jest tutaj plusem? Przy, przy większych compoundach jest instrukcja obsługi, krok po kroku, co trzeba zrobić dla laików, jak to odpalić.
Na pewno się nie wywróci.
E, I co tutaj mamy? Jaki to jest nek? Nek całości pewnie będzie do dwóch kilo, no bo więcej być raczej nie może. Tak jest, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć gramy neku. Składa się z czterech e, różnych kombinowanych takich wyrzutni. Są strzały proste, strzały kątowe, kaliber trzydzieści dwadzieścia milimetrów.
trzydzieści dwadzieścia pięć.
trzydzieści dwadzieścia pięć milimetrów. Tak jest.
Tak jest, czyli proste, proste, kątowe i kątowe. I tu otwieracie sobie taką skrzyneczkę, już wiecie, którą stroną do widowni, więc tutaj naprawdę nie trzeba filozofii, ląd podstawowy, ląd rezerwowy. E, cena bez rabatów od spodu jest, to jest e, coś koło ośmiu stówek. E, cena bez rabatów to jest osiemset pięćdziesiąt złotych. Bez rabatów, więc jeśli ktoś ma nad osiemnaście procent, no to wyjdzie go e, zdecydowanie taniej.
No i więc właśnie, to jest, jeszcze mogę coś powiedzieć, to jest czwarta jakby e, wyrzutnia z tej serii.
Jeszcze będą dwa albo trzy odcinki.
Jeszcze będą dwa albo trzy odcinki. Koniecznie dajcie nam znać w komentarzu, jak Wam się te wyrzutnie podobają, ponieważ e, mamy możliwość nawiązania współpracy na przyszły rok i ściągać po prostu e, jakąś szerszą ofertę od tego importera. Jeżeli e, Wam to przypada do gustu na tych filmikach, my postaramy się tutaj ją dobrze zrecenzować.
Tak.
Kompletnie na chłodno na to podchodzimy, nie zależy nam na tym, żeby one były dobre, żeby były złe. Po prostu wy o tym zdecydujcie i dajcie nam znać koniecznie w komentarzach. E, no i co, zapraszamy do sklepu pirohit kropka p l oraz do naszych punktów stacjonarnych w Szczecinie na ulicy Santockiej, w Pile na ulicy Motylewskiej dziesięć i w Radomiu na ulicy Słowackiego dwieście dziesięć. Kto nie zdążył zrobić zakupów przez internet, w sklepach stacjonarnych naszych macie bardzo dobre ceny, bardzo duży wybór, także serdecznie zapraszamy.
A więc lecimy z testem.
No.
Odpalaj Jacka Danielsa. Ej, Hammera, Hammera.
O, już zimno się zrobiło, to i Jack Daniels w głowie.
Tak, tak. Zobaczymy. Odległość pięćdziesiąt metrów. Nie przeklinaj, bo dzieci oglądają. O, człowiek!
Halo. Wow! O stary!
No to to tak.
Ale robi to Jezu! Super!
Zobacz to! Jeszcze?
Syna?
Jeszcze.
Bo coś tam iskrzyło.
Nie?
Nie, koniec.
Koniec.
Ale to to tak.
O, ja!
To było dobre.
Widzieliście, jak w drzewa leciało.
No.
No, szeroka dosyć.
Super.
Idę zobaczyć.
Ten ostatni strzał to był trzydzieści milimetrów musiał być, bo aż w kiszkach było czuć.
Nie, była trzydziecha, ale w ogóle jaki kraknik.
To to tak.
No, ledwo w kamerze obejmowałem, musiałem się do tyłu oddalać. O, a to od Bogusia?
To ta, ta, ta.
Daj w klatce! Do samego rozcinania. No.
Tam Michał?
Kurde, to ostatnio super.
To ostatnio taki
Ja mówiłem, że jeszcze bang, bang. No, najlepsze.
No ty, czyli jednak film od importera się pokrywa. <laughs> Michał się wywrócił. Film od importera się pokrywa z filmem z tym.
To by było najlepsze, nie?
Ostatnia była trzydziecha, to było sztos w ogóle. E, czyli tak, o, o, to był start, nie?
Nie. Tak.
Tak, od tej strony.
To to przed chwilą ten mega crackling i ta trzydziecha, kurde, jak to poszło.
Ale zobacz, y, różne szerokości są. Tu jest inna szerokość, tu jest inna szerokość. Widzisz? Tu masz małe, małe kąty, tu masz duże kąty. I tu strzały prosty.
Aha, no, no, no. Fajne. Ile to kosztowało?
Osiem stów chyba, bez rabatów.
No teraz nie zobaczę.
Osiem stów.
osiemset
Osiem stów.
Tak, bez rabatów.
pięćdziesiąt bodajże.
No to szczerze.
Czyli przypuszczam, ci co mają stałe rabaty poniżej ośmiu stówek mogą kupić. Ale wyrzutnia na żywo robi rozpierdziel.
Wyrzutnia.
O północy można odpalić.
Jak się wam podobało?
Mega.
Super.
Chyba najlepsza z tych wszystkich.
Najlepsze, no.
Nie, no w fajerwerkach są najważniejsze emocje. Jest mega pozytyw po tym, nie?
Tak.
Tak.
Kurde. Ja też.
dziewięć z plusem daję.
Ja się podpisuję. dziewięć z plusem?
Tak, bo za mało było. Skończyło się, bo się skończyło.
No, no to trzeba dwie podłączyć i kupić.
<laughs> Trzymajcie się ciepło.
Element doczepiony.
I na razie. Dobra, Michał, teraz wskakuj na sanki, pociągniemy cię.
Dawaj, gdzie masz matki? Pokaż.
Proszę bardzo.
Dawaj, na śledzie. Bo zimę mamy.
Ale gdzie? Po, po tym piachu?
Po tym piachu nie da rady.
Jak nie dasz rady?
Dawaj!
Ty nie dasz rady, Michał, Michał.
Jak nie da rady? Dawaj! Michał, Michał, Michał.
Dawaj.
O, patrz. Ciągnę.
Czekaj, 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 bo ty mi wywrócisz.
Gotów? To się trzymaj.
Dawaj, jedziemy. Aj, na to nie.
I na bok!
Ła.